Jantek z Bugaja już w 1919 roku pisał do Walentego Krząszcza, co też zostało zapisane w Gwiazdce Cieszyńskiej z tegoż właśnie roku. W 1919 roku Walenty Krząszcz miał zaledwie 33 lata. Dzisiaj, blisko 100 lat później, spotykamy się tutaj, żeby w tej uroczystej atmosferze uroczyście obchodzić 50-lecie jego śmierci. Spotykamy się w tym miejscu przede wszystkim po to, by uczcić pamięć tego wspaniałego człowieka, gawędziarza wsi cieszyńskiej, pisarza ludowego, malarza, patrioty, nauczyciela wielu śląskich szkół, wreszcie kierownika szkoły w Międzyrzeczu. Był też organistą naszej parafii. Spotykamy się tutaj po to, by starszym przypomnieć, a młodym ukazać postać człowieka prawego, który żyjąc w bardzo trudnych czasach dwóch wojen światowych, żył i pracował dla Polski, dla Śląska Cieszyńskiego i dla Międzyrzecza.
Szanowni Państwo, idea zorganizowania dzisiejszych obchodów powstała półtora roku temu. Wtedy do naszego stowarzyszenia przyszedł e-mail z USA od pana Arkadiusza Paszka, syna Rudolfa Paszka, który w 1949 roku przejął funkcję kierownika szkoły od Walentego Krząszcza. Pan Arkadiusz przypomniał w nim, że w 2009 roku mija 50 lat od jego śmierci i zaproponował zorganizowanie obchodów tego jubileuszu. Popularyzacja wartości regionalnych i kulturowych oraz tradycji gwary Śląska Cieszyńskiego to jeden z najważniejszych celów naszego stowarzyszenia. Dlatego też podjęliśmy się organizacji dzisiejszych obchodów, uważając, iż jest to dobra okazja, by przypomnieć sylwetkę zacnego międzyrzeczanina, a jednocześnie osoby bardzo zasłużonej dla kultury naszego regionu. Do organizacji całego cyklu uroczystości dołączył się Gminny Ośrodek Kultury oraz Ochotnicza Straż Pożarna, za co w tym miejscu serdecznie im dziękuję. Obchody 50-lecia śmierci Walentego Krząszcza rozpoczęły się w dniu 13 maja mszą świętą w jego intencji. Podczas mszy została poświęcona pamiątkowa tablica, która w dniu dzisiejszym zostanie uroczyście odsłonięta.
W dniu 16 maja miała miejsce konferencja na temat życia i twórczości Walentego Krząszcza. Mieliśmy wówczas okazję zapoznać się z sylwetką tego człowieka, a także zwiedzić okolicznościową wystawę zorganizowaną z tej okazji.
Poprosiliśmy panią doktor Łucję Dawid z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach o przypomnienie w kilku słowach sylwetki pana Walentego. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam także podziękować organizatorom tej konferencji za zaproszenie. Dziękuję. Proszę Państwa, ja chciałabym dzisiaj skupić się głównie na twórczości Walentego Krząszcza, ponieważ jest to temat dość kontrowersyjny, nie do końca jeszcze rozpoznany. I dlatego mam dla Państwa kilka takich ciekawych w moim odczuciu słów o twórczości Walentego Krząszcza. Moja opowiastka nie będzie aż tak naukowa jak ta, którą zamierzam napisać, ani także, proszę Państwa, nie będzie skończona, więc gdyby były jakieś uzupełnienia, sugestie, wspomnienia, bardzo chętnie je wysłucham i dołączę do moich rozważań. I tutaj, proszę Państwa, pojawia się Walenty Krząszcz. Mnie interesuje dzisiaj tutaj Krząszcz jako pisarz. Pisarz uwikłany w swoją epokę, wpisujący się w swój czas.
Rzeczy. Panie Krzysztofie, kiedy pytaliśmy się, ile się należy za wykonaną pracę, Krzysztof powiedział prosto, nic. Ja tego człowieka nie znałem, mówi, ale wiem, że to był dobry człowiek i ja to zrobiłem dla niego. Także niech ta wiązanka kwiatów, panie Krzysztofie, będzie taką naszym słowem podziękowania za tą tablicę i wszystko, co pan w tym Domu Kultury tutaj dla nas robi. Serdecznie dziękujemy. Przedstawienie Wesele Cieszyńskie oparte na motywach sztuki Walentego Krząszcza.
Najmilsi tatulkowie, dziękuję wam za wychowanie, za opiekę, za staranie o mnie, za dobrodziejstwa, jakimiście mnie obdarzyli od dnia mego urodzenia aż do dnia dzisiejszego. Dziś was opuszczam, drodzy ojcowie. Jednak nie zapomnę nigdy o was, nie zapomnę nigdy tego, coście dobrego dla mnie w życiu zrobili. Udzielcie nam waszego ojcowskiego błogosławieństwa.